As a child, you just thought this guy can make things happen.
Kiedy byłem dzieckiem, myślałem, że ten gość może wszystko.
Dear Jimmy, I have one person in life who I would love to meet.
Drogi Jimmy, jest taki jeden człowiek, którego bardzo chciałbym poznać.
He is Captain Kirk in the program Star Trek.
To kapitan Kirk ze Star Treka.
Welcome aboard the Enterprise. Dear Jim, dear Jim, please can you fix
Witam na pokładzie Enterprise. Drogi Jimmy, czy mógłbyś?
20,000 letters a week.
20 tysięcy listów tygodniowo.
If you misbehave at the BBC, they put you on opening the Jim will fix his mail.
Jeśli przeskrobiesz coś w BBC, każą ci je wszystkie otwierać.
Come along, folks.
Jimmy Savile just can't help attracting his own special kind of private pandemonium.
Jimmy Savile przyciąga tłumy i kreuje jedyne w swoim rodzaju zamieszanie.
Jimmy Savile is public property.
Jimmy Savile jest własnością publiczną.
Our Jim.
To nasz Jim.
I had never seen
Nie widziałam nikogo, kto czyniłby aż tyle dobra.
do that much good.
Jakim cudem można zebrać 10 milionów funtów w 3 lata?
Everyone was bedazzled by him.
Wszyscy byli nim oczarowani.
He was like a conjurer.
Był jak iluzjonista.
He mesmerized people.
Hipnotyzował ludzi.
We trusted him.
Ufaliśmy mu.
Thank you very much.
Chciałabym ci podziękować za wszystko, co robisz, za każdy szczytny cel. Przez ponad 50 lat naród go oglądał.
This is the legendary Jimmy Savile.
Oto legendarny Jimmy Savile. Ale nikt nie dostrzegał prawdy.
We've received over 400 lines of information from the public.
Otrzymaliśmy ponad 400 zgłoszeń.
We are investigating a major crime here.
Prowadzimy śledztwo w bardzo poważnej sprawie kryminalnej.